Coś takiego mnie właśnie interesuje. Prace budowlane pełną parą. Zajrzymy z ciekawości. Patrz teraz! Dwa kilo miedzi. <laughs> Tylko co ja z tym zrobię? No na skup. Witam Was w kolejnym odcinku. Bardzo duża część widzów, pomimo tego, że tych odcinków o tej tematyce nie było już na moim kanale, bardzo długo pyta o temat kontenerów wystawek w Wielkiej Brytanii. Kiedy wrócą odcinki? I w sumie czemu nie? Odpuściłem sobie ten temat pomimo wyświetleń i ogromnego zainteresowania tym tematem, dlatego że szkoda mi było tłuc kampera po wiochach, osiedlach i tak dalej. No a teraz mam Toyotkę. Spalanie jest takie, że <laughs> przyjemnie się na to patrzy, dlatego wrócę na chwilę do tematu, ale nie tak pełnoetatowo, tylko po prostu każdego ranka. I tak mieszkam na osiedlu, więc mamy wszędzie blisko. Poświęcę piętnaście dwadzieścia minut w drodze do pracy, przelecę sobie jedno, dwa osiedla, no i poszukam, może się uda coś fajnego trafić, bo naprawdę czasami perełeczki i coś w takim temacie. Tutaj akurat są śmieci, jakieś regipsy na dole. Ciekawe co w woreczku. Muszę z sobą zabierać rękawice. Trochę jakiegoś gipsu zostało, albo śmieci są w środku, styropian, ale czasami w takich workach, kontenerach budowlanych, czy na przykład po prostu wystawione rzeczy przed e, domem, trafiają się naprawdę fajne rzeczy, a ja sobie odpaliłem przecież e, temat od zera do kampera i może w tej serii też będę wrzucał e, rzeczy, które uda mi się w taki sposób znaleźć, na przykład odnowione meble i tak dalej. Zbierał jakiś tam e, e, złom, bo często mi się też na przykład trafiało, że ktoś wyrzucał e, mnóstwo miedzi, mosiądzu, jakiegoś kolorowego metalu. Zobaczymy. Dobra. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. Koło śmietnika, odkurzacz, już zabytek muzealny i przęsło ogrodowe, ale za wcześnie rano, żeby pójść zapytać, więc zostawiam. Coś takiego mnie właśnie interesuje. No i materiału też jest dosyć sporo. Grube belki. Szłoby coś też fajnego z tego jeszcze zbudować. Materiał do przybrania.
Zobaczymy, jak ten temat się ruszy na kanale. Bo muszę mieć na coś konkretny pomysł, żeby to zabierać. Nie chcę składować tego wszystkiego w tym, w kontenerze, tak jak wcześniej, bo już w pewnym momencie po prostu zwątpiłem. Eee, ale przydałby się jakiś pick-up. <laughs> Jest taki gościu, który w Ameryce nagrywa właśnie temat szukania takich wystawek, zbiera, jeździ na złom, robi podsumowania pick-upem. Tam też był jakiś kontener. A wrócę, zobaczę. Czemu nie? Może coś jest. Fajna dzielnica. Śpią na pieniądzach. Ciekawe, co to jest. Jakiś głośniczek. Nie mam na ten temat pojęcia. Możecie wpisać w komentarzach, jak ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat. Prace budowlane pełną parą. Zajrzymy z ciekawości. Jakaś roleta. Ale fajne listeweczki. Z tego można zrobić coś fajnego. Czekajcie, przejdę na drugą stronę. Podejrzewam, że na dole leży naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy. I trzeba takie miejsca po prostu odwiedzać na bieżąco. Dobra, za jakiś czas podjadę tutaj, może wymienią na kolejne i będzie więcej fantów. A to sobie zabiorę, bo coś ciekawego z tego zrobię. Może paść takie pytanie, po co mi ta roleta? Dwa metry takiej cienkiej listewki w sklepie budowlanym kosztuje około pięciu funtów. A tego jest trochę. I na pewno mi się to przyda, bo już nieraz kupowałem gdzieś, żeby sobie wykończyć coś w kamperze albo zrobić coś fajnego na ścianie z takich cienkich listewek. Patrz teraz!
No na luzie do sprzedania. No i co tu teraz z tym robić? <laughs> Zaryzykować? Jak myślicie? Dwie dyszki gdzieś na tym, na marketplace'ie. Dobra, wrzucam to do auta, do tego jeszcze jest deskorolka. Zawsze chciałem pojeździć, a nigdy nie miałem. Bajeczka. Dobra, wrzucam to na auto i wystawimy to na marketplace. A jak się nie uda, to najwyżej metal po prostu zawiozę na złom i tak miałem to w planie, więc nie ma wielkiej różnicy. Konkurencja. Zobaczcie, ile tego mają na aucie. Jak wolny elektron jeżdżę bez, po drodze, bez żadnego planu na to. I tych kontenerów wszędzie jest od zatrzęsienia budowlanych. Zawsze mnie ciekawi, co jest na spodzie. <laughs> No. No. Wracamy do tematu, bo mnie strasznie cieszy takie szperanie po takich <laughs> graciarniach, niesamowicie. Ciekaw jestem teraz tego kosza, ale zobaczycie sobie to w odcinku z od zera do kampera, bo te rzeczy po prostu będę odkładał i, i w tych odcinkach jakaś szybka renowacja, pomaluję, wyczyszczę tą rdzę, wystawię, no i pieniążki będą leciały do puli na, do puli na bazę pod budowę kampera. Tutaj ostatnio leżało mnóstwo pudeł w niedzielę i nie ukrywam, że <laughs> zaciekawiłem się tematem, sprawdziłem, pokażę wam, bo na kontenerze wybrałem sobie z, tego, z tych pudeł kilka rzeczy. Wydaje mi się, że ktoś wracał po targu staroci ze swoimi rzeczami i po prostu nie chciał już tego zabierać na chatę i zostawił <laughs> wszystko w takim miejscu. Od porcelany po naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Dojadę, to wam pokażę fanciory, które z sobą zabrałem. Zastanawiam się teraz nad tym, czy to jest kompletne. Tak dziwnie. Poszukam nowego na internecie, może będą konkretne zdjęcia, to będę wtedy wiedział. To jakoś idzie chyba tak.
No i tutaj widać ślady po tym mocowaniu. No i to by gdzieś musiało być tutaj, ale nie ma na to żadnego otworu. Dziwne. Dobra. Sprawdzę to jeszcze. Takie cuda leżały na poboczu w kartonach. Dużo było porcelany. To co miedziane zabrałem. Dwa kilo miedzi. <laughs> Tylko co ja z tym zrobię? No na skup to chyba. Nic innego, nie mam na to pomysłu. Jakieś tureckie dzbanki do gotowania herbaty. No i tutaj fajny fancik. Łobiat! Mielone! Hopsa. Dobrze. No i wracamy do miejsca, <laughs> jak zawsze, gdzie zaczął się temat e, z kontenerami. Ten już przerodził się w śmietnik, bo na początku były tu naprawdę świetne fanty i myślę, że jeszcze nie raz będzie tutaj coś fajnego, ale co jakiś czas jak przyjeżdżam na siłownię, no to sprawdzam z ciekawości, zajrzę i, i od jakiegoś czasu po prostu mnóstwo śmieci i dziadostwa. O. Jeszcze nie jeden by sobie coś tutaj stąd wybrał. Akwarium. <laughs> Może Mańkowi na urodziny sprawię. Śmieci. Stolik fajny jeszcze, te nogi można byłoby ściągnąć i przerobić, zrobić z jakiegoś innego materiału. Fajny ogrodowy stolik, też temat do zrobienia. Jakaś półka stara nawina. Ogólnie nic ciekawego. Ale będę jeszcze tutaj na pewno nieraz zaglądał, bo może zrobią znowu takie czyszczenie magazynów jak w tamtym roku, gdzie było mnóstwo worków z rzeczami, które zostają po prostu po... Ludzie zostawiają rzeczy w hotelu. Jakieś okulary, torebki, plecaki, torby. Było tego naprawdę multum i na pewno jeszcze tak będzie. Dobra. Nie wiem, po co wsiadłem do tego samochodu, bo biorę torbę i <laughs> zawijam się na trening. Zostańcie jeszcze ze mną w tym odcinku, bo jutro wcześnie rano zrobię kolejny teren, sprawdzimy, także za chwilę sobie zobaczycie kolejne poszukiwania z terenu kontenerów i wystawek. Kolejny kontener po drodze. Szkoda, że nie miedziane. Wykładziny, trochę listewek. Dużo kontenerów stoi właśnie w takim miejscu i trzeba byłoby iść się zapytać właściciela, czy można sobie popatrzeć.
A nie chcę też ludzi niepokoić, bo potem się zastanawiają, a kto, a po co, a czemu nagrywa. Także szukam jakichś innych miejscówek, gdzie te kontenery są po prostu łatwiej dostępne. Taki malutki kontener, ale widzę, że spalają tutaj śmieci na bieżąco. Coś tam trochę jest miedziuchy. Jakiś talerz satelity. Taczka gruzu standardowo. <laughs> Dobra. Cieniutko dzisiaj, ale nie zawsze pofarci. Muszę popatrzeć sobie na mapy, poszukać jakichś ciekawych miejsc i składy budowlane. Ktoś mi pisał w komentarzach, że w B and Q jest jakiś ponoć kontener, gdzie leżą e, rzeczy, które można sobie zabierać. Żeby przerobić ten temat i podjechać do właśnie takich, do takiego sklepu i zobaczyć, czy rzeczywiście coś takiego jest, bo może być ciekawie. Dobra, jadę pod kontener, mam jeszcze sporo pracy przy kamperze, już takie końcóweczki, ale to się tak wydaje, tu trochę listwy, tam trochę listeweczki. Zresztą widać, o, zapakowany po brzegi. Także dziękuję Wam przeogromnie w tym odcinku. Zostawić po sobie jakiś ślad, aktywność, komentarz dla zasięgu i do kolejnego. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!